Na chuj mi kurwa twoje kwiaty, przecież losuję skina sem. Ciekawe co to kurwa za kocmołuch, no wygra kurwa dzisiaj sem. Zypex 1, 2, 3, siemano. Wygrałeś kurwa dwie dychy. Gratuluję, zgłoś się na e-mail, a ja lecę z tym potężnym filmem. Zadupiaj tu na górę Inurus! Szybko kurna z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurna wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Traduj swoimi skinami na pirateswap.com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu XTONY i odbierz bonus aż 35%. What tego, co go do?
Wow, what tego kurde, co go do? No pewnie, że się opłaciło piękności. Siemano, piękna kosa zrobiona. Siema widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony, elo, lelo, lelo, 320, witam serdecznie. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem do kosy i mamy fajne skrzyneczki do testowania. Zmieniło się tu trochę coś, widzę na casehugu, no nie wiem, wywalone w to, ale gościu ładniej to wygląda, moim zdaniem, więc git. Jak ładniej to git, jak gorzej to bym normalnie tutaj zjebał elegancko tutaj tego typu rzeczy. No ale dobra, lecimy z tematem. Otwieramy dzisiaj skrzyneczki. Ostatnio było Isamu Mamu Mamu był chyba. Gdzie ten Isamu był, kurde? Isamu za dwojaka był normalnie, to może dzisiaj, kurczę, podniesiemy tutaj cenkę i zrobimy za truje, kurde, za truje Faceita jakiegoś gościu. Będzie Faceit otwierany? Pewnie, że tak. Faceit, ale Faceit nie ma, kurde, tutaj, kurczaki, on nie ma tutaj trybu Joker, ale wiem, która ma skrzynka tryb Joker, bo to chodzi o tryb Joker teraz. Tryb Joker ma ta nowa, Charakter Craft, gościu, a może Nitro, tryb Joker, ciekawe, Nitro, tryb Joker, ile by kosztował? No 400 gościu złotych, chyba was pogięło, to już przesadziliście teraz, przesadziliście pałęcję. Dobra, ja wiem już, którą skrzynkę otwieramy, więc lecimy na Case Battle'a, widzowie. No i co, zapraszam was do konkursu na kosę, możecie wjeżdżać tutaj, konkurs na kosy, jeszcze się nie zakończył, 37 osób łącznie w konkursie na kosę, także wbijajcie, bo konkurs na kosę u Tonego pyszny jest. Więc wbijać, wbijać, wbijać i się kurde ogarniać tutaj tematy, nie? Wiesz, o co chodzi, mordo? No, więc kurde jest gicior. Jak wpiszecie sobie mój kodzik, kodzik normalnie tutaj xtony, wpiszesz sobie xtony kodzik elegancko, zastosujesz, to masz na przykład przy 200 zł 20% więcej elegancko bonusu. Bonus jest 10%, więc wbijaj. Ostatnio był bonus 20%, więc kurde było kozacko, trzeba było korzystać, gościu.
Ale ty nie chciałeś skorzystać, no i dupa, no jest już 10. Dobra, lecimy z tematem. Czekajcie, gdzie ja to mam, bo tu się pozmieniało. Case Battle, Case Battle, dobra, wjeżdżamy na Case Battle'a, dodajemy skrzynki. Skrzynki Joker, o to, właśnie o to mi chodziło. Skrzynka, kurna, Joker. Skrzynka Joker, gościu, za 7,40 taka skrzynka Joker. Jak myślicie? Testujemy ją. Lecimy z testowaniem. Lecimy z testowaniem, mamy trochę siana, więc może tak na początek, kurde, 10 skrzyneczek. 10 skrzyneczek na początek i jedziemy z tematem. Dobra, zrobimy sobie tak, 4 osoby i lecimy Jokerino. Jokerino, witam serdecznie. Zobaczcie, tu się może trafić ta naklejka za 6 dych, więc byłoby fajnie, jakby się trafiła. Ty, Tony dobrze zaczął, już ma 15. Tony co trafia, 8 zł już, ładnie, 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 elegancko. Ale boty tutaj nie, wcale nie chcą oddać wygranej, wcale nie chcą oddać wygranej. O, ten bicepsa trafił, Pasza biceps był trafiony, gościu. Elegancko. Dobra, czerwone okulary, jestem już taki stary, mam czerwone okulary, what tego kurde, co go 30 zł. Ty, nie było filmów, bo Tony się zajebał w akcji. Mam nadzieję, że teraz będzie więcej filmów. No dzisiaj na pewno się pojawi, jutro powinien też się pojawić. Co mogę widzowie powiedzieć wam smutnego? Powiem wam coś smutnego. Idę na noc zaraz do roboty, gościu. I ja jestem w szoku. Ty, kto to wygra? Kto to wygra? No i musiał wygrać. No pa, jaki poker fucker, motherfucker. Poker wygrał. Dobra, robimy jeszcze raz taką bitewkę. Utwórz podobną bitwę. Tak jest. I jeszcze raz spróbujmy sobie. Spróbujmy sobie jeszcze raz. Może teraz będą lecieć lepsze itemy. Fajny jest ten Google A. Google A. Dawaj Google A. No i znowu zaczynamy pięknie. Pięknie, fantastycznie. O, cashback, cash, cash. Ej, fajna naklejka z tym cashem. Lepsza niż ten chyba sticker, gościu. Uuu, bracie, 25 zł, to też jest dobre. Slide Ace. Slide Ace, co wjechał na rejon, to moje. Robi wrażenie, widzowie. Robi wrażenie. Panowie, lecimy, lecimy. Panowie. 50 zeta, Tony wjeżdża na rejon, Tony wjeżdża na rejon. No niby się trafiają jakieś tutaj czerwone te, ale zaraz ktoś Aja trafi i będzie dupa, nie? Wiesz, o co chodzi. Znowu lecimy, kurde, grubo. Aby nikt tego Aja nie trafił, bo on 6 dych kosztuje. A my nawet 6 dych nie mamy. Dobra, nie ma Aja. Jest, Tony wygrywa. 192 zł. Więc się zwróciły w sumie dwie tutaj, dwa razy, kurde, dwa razy bitwa na skrzynki. Elegancko, 192 zł. Ja mam tutaj duże saldo, bo ja przygotowałem się. Nie wiedziałem, ile będą skrzynki kosztować, także nie patrzcie na to, widzowie. Dobra, możemy wjechać na skrzyneczki w takim razie. W twoim budżecie? Nie. Kurde, gdzie to było? Gdzie to, kurde, było? To była ta skrzynka? Nie, to nie była ta skrzynka. Co to jest, gościu, mi tu dajesz? Za czwóreczkę, to jest ta. To jest ta. Możemy za 4,80 tą skrzynkę jeszcze spróbować. Zobaczmy tą za 4,80.
Ona ile kosztuje? 8,72. Dobra, lecimy. Lecimy w skrzyneczkę. Zobaczmy, co się dzieje. Co się dzieje? Czy tu da się zarobić sianko? Złoty 40, lipa. Lecimy dalej. Tryb Joker tutaj. Uuuu, Little Pony. Trzy dyszki, elegancko. Lecimy dalej. Ty, Jokerino, Jokerino, siemandiru. No, sticker za złotówkę, słabo. Słabo, słabo, słabo. Kurde, kręcone jest na fotelu. Powiem wam szczerze, troszkę dzisiaj bez siły jestem. Tak jak mówię, zaraz do roboty wykurwiam na rejon. Nocka przede mną. Potężna, potężna. Potężna. Dzisiaj dużo roboty na nocy. Poniedziałek. Niestety u nas w robocie poniedziałek jest taki dosyć masywny. Uuuu, piękne skinki trafiają się, panowie. Piękne skinki. Czy koso zrobimy? Czy koso zrobimy? Dzisiaj to tak poglądowo bardziej, widzowie, bo salda nie przygotowałem jakiegoś mocnego, masnego Jimmy'ego, ale żebyście mieli co oglądać dzisiaj wieczorem, to Tony się postarał, Tony się postarał. Co my możemy tutaj trafić najmocniejszego na świecie? Kurwa mać, ten sticker jest taki warty, tak? O, flaga normalnie ruska, elegancko. Boom, detonation. No fajna boom detonation, ale nie daje siana w ogóle totalnie ten. No nie, no flagi. Flagi, kurde. Kocmołucha. Flaga kocmołucha się trafiła. No jaki kocmołuch na rejon wjeżdża? No co ty mi dajesz, chamie? Dawaj booma tutaj elegancko na rejon. Josh palony. 7 Days zjedzony, jak to mówią. Kurczaki. Subujcie kanał w ogóle, widzowie. Dlaczego wy nie subujecie kanału? Ja nie wiem, w szoku jestem. Co do paczków do widzów, właśnie chcę ogarnąć to jeszcze w odcineczku. Dwie osoby już dostały skinka fajnego. Paczki od widzów na drugim kanale będą, kurde, otwierane za jakiś czas, nie? Nie wiem, czy teraz remontu nie pizgnę, bo mam remont do ogarnięcia w chacie. Salon chcę odjebać na takie piękności. Może się wam pochwalę nawet, jak żem odjebał salonik. Jak już, kurde, jak już zrobię, ale nie wiem, czy się za to zabiorę. Mam też trochę rzeczy do zrobienia. No, więc zobaczymy, widzowie, zobaczymy, widzowie. Może się pochwalę, jak mi wyszło, nie? To będziecie się śmiać albo podziwiać, powiecie, od tego, kurde, Tony dobry byk. Tony dobry byk, dobra, zobaczymy, co tu, kurde, jest. Sticker board church, dobra, nie, no dupa leci totalna. Lecimy na jakieś grubsze skrzynki, lecimy na jakieś grubsze skrzynki. No ogólnie fajnie, można zarobić, kurde, 7 Daysa, ale wiesz o co chodzi. Może te skrzynki Nitro sprawdzimy. Dobra, sprawdźmy te skrzynki Nitro. Co w tej skrzynce Nitro leci? Pokaż, kurde, naganiacza pysznego, masnego Jimmy'ego. Nitro wersja trzecia to nie. Nitro wersja druga, Nitro wersja pierwsza. O, to. Joker, no i tutaj są... O, bo tu jest Tiger Tooth. No nie.
No to oczywiście 5% na Tiger Tootha. Lecimy, widzowie, na koniec odcinka. Pierwszy Nitro Joker. Trafia? Nie! Za 5 stów 15 zł. Tragedia. Lecimy dalej. Nitro Joker wersja, kurde, 58. 56 zł. No nie no, pniemy się do przodu. Ale lipa. Dawaj Tiger Tootha, gościu. Ryzykujemy, może się opłaci. Może 7. Wow! What tego kurde, co go do? No pewnie, że się opłaciło, piękności. Siemano, piękna kosa zrobiona. <laughs> Seven Daysik. Let's go to the moon. No pięknie, dobra, jeszcze mamy dwa testy. Może jeszcze raz kosę. Black Lotus wjechał na rejon. Ostatnio jak Black Lotusa wysłałem, tylko chyba Factory New, kurde, komuś. Elegancko, dobra, dawaj jeszcze raz tutaj, dawaj jeszcze raz. Kurde, tak się świeciła ta kosa w ogóle. Duality, duality, kurde. Nie no, pięknie, kosę mamy, także myślę, że jest elegancko. Dzięki za oglądanie, widzowie, widzimy się w kolejnych filmach. Dzisiaj tak trochę pozamuliło, ale na koniec oddało. Pozdro 600, kod xtony robi wrażenie. Nara.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy